Wyobraź sobie, że siedzisz w luksusowej restauracji w samym sercu Warszawy, delektując się kolacją, której koszt przekracza miesięczny czynsz większości ludzi. I nagle podchodzi do ciebie mała dziewczynka, prosząc o resztki jedzenia. Spodziewasz się, że rzuci się na nie z głodu, ale ona ostrożnie pakuje wszystko do plastikowej torby i bez słowa odchodzi. Co byś zrobił? Witold Gajewski, odnoszący ogromne sukcesy milioner, nie tylko nie zignorował dziewczynki. Postanowił za nią pójść. To, co odkrył chwilę później, odmieniło jego życie na zawsze, zmusiło go do zakwestionowania wszystkiego, co myślał o bogactwie, władzy i tym, co naprawdę się liczy. Zanim zaczniemy, polubcie ten filmik i napiszcie w komentarzach, skąd nas oglądacie. Wasze wsparcie pomaga nam tworzyć więcej poruszających historii. Tamtego wieczoru wszystko wydawało się idealne na wystawną kolację w Złotym Talerzu, jednej z najbardziej prestiżowych restauracji w centrum Warszawy. To miejsce, gdzie spotykają się potentaci rynku, by odpocząć po kolejnych milionowych transakcjach. Powietrze przesycone było luksusem, światła świec odbijały się od marmurowej posadzki, a delikatny brzęk kieliszków tworzył niemal hipnotyczny rytm. Witold, pięćdziesięciodwuletni założyciel imperium technologicznego, siedział przy narożnym stoliku, bezwiednie poprawiając jedwabny krawat i zerkając na ekran telefonu. Właśnie podwoił wartość swoich akcji. To miał być wieczór triumfu. W restauracyjnym półmroku jego kieliszek z czerwonym winem lśnił intensywnie rubinowym kolorem. Był na szczycie świata, a mimo to coś było nie tak. Może to ciężar lat pełnych sukcesów? Może samotność wynikająca z życia na szczycie? I wtedy ją zobaczył. W jego bocznym polu widzenia pojawił się ruch. Pomyślał najpierw, że to kolejny żebrak. Ale gdy spojrzał, dostrzegł coś innego. Dziewczynka. Nie więcej niż pięcioletnia. W zniszczonej, wyblakłej żółtej sukience, z nogami w sandałkach, które dawno przestały pasować. Blada twarz. Oczy wielkie i pełne głodu, nie tylko tego fizycznego. Głodu nadziei. Szczęka Witolda zacisnęła się, a po plecach przeszedł mu dreszcz. Patrzyła na jego talerz z niedojedzonym homarem z taką intensywnością, że aż się wzdrygnął. Czy mogę, czy mogę dostać resztki jedzenia, proszę pana? Jestem głodna, szepnęła. Jej głos był tak cichy, że niemal zniknął w szumie rozmów. Ale słowa uderzyły w Witolda jak obuchem. Pierwszy odruch? Odepchnąć. Zawołać obsługę. Ludzie jego pokroju przecież nie wdają się w takie interakcje. Ale coś w jej oczach go zatrzymało. Coś znajomego. Jakby echo własnego dzieciństwa, dawno zapomniane, nagle powróciło.
Znieruchomiał. Nie potrafił oderwać wzroku. Kelner, zauważywszy napiętą sytuację, ruszył w ich stronę, ale Witold uniósł dłoń i go powstrzymał. To nie była zwyczajna prośba. Coś było w tym spojrzeniu, coś, co poruszyło w nim dawno zakopane ludzkie odruchy, zagrzebane gdzieś pod warstwami sukcesów, pieniędzy i władzy. Powoli przesunął talerz w jej stronę. Weź, powiedział. Głos miał obcy, jakby mówił przez szkło. Dziewczynka zaskoczona zbliżyła się do talerza, ale wbrew jego oczekiwaniom nie rzuciła się na jedzenie. Ostrożnie, z niemal nabożną troską, przełożyła homara i warzywa do zgniecionej plastikowej torby. Dziękuję, proszę pana, wyszeptała, po czym pobiegła chodnikiem i zniknęła w ciemności. Witold wpatrywał się w pusty talerz. Powinien być dumny. Pomógł. A jednak coś było nie tak. Dlaczego nie zjadła od razu? Dlaczego uciekała? Gdzie była jej rodzina? Dlaczego taka mała dziewczynka była sama na ulicy? Pytania kłębiły się w jego głowie i w końcu podjął decyzję. Wstał gwałtownie, rzucił kilka banknotów na stół, ignorując zdziwione spojrzenia wokół. Nie mógł tego tak zostawić. Musiał wiedzieć. Musiał się dowiedzieć, co się za tym kryło. Wyszedł z restauracji na chłodne, wieczorne powietrze. Światła miasta migotały w oddali, ale ulice wokół były dziwnie puste. Dźwięk jego włoskich, skórzanych butów odbijał się echem od chodnika. Serce biło mu szybciej z każdym krokiem. Po co to robił? Czego oczekiwał? Zauważył ją znowu. Biegła w dół ulicy, znikając w jednej z bocznych alej. Witold ruszył za nią, ale kiedy dotarł na miejsce i zajrzał w wąskie przejście, zamarł. To, co zobaczył, ścisnęło mu gardło. Mała dziewczynka klęczała przy ciele innego dziecka, jeszcze młodszej dziewczynki, może dwuletniej. Leżała nieruchomo na brudnym betonie, jej usta były spierzchnięte, a skóra gorąca i blada. Dziewczynka, którą śledził, delikatnie potrząsała ramieniem siostry, szepcząc coś cicho, zbyt cicho, by dało się to usłyszeć z oddali. Przyniosłam jedzenie, Aniu. Obudź się, to houmar. Taki sam, o jakim opowiadała babcia w bajkach, szeptała z rozpaczą.
Witold opadł na kolana obok nich, obraz, który miał przed oczami, był zbyt prawdziwy, zbyt surowy, by mógł go zignorować. Kilka kroków od miejsca, gdzie ludzie płacili setki złotych za kolację, dwie małe dziewczynki umierały z głodu. Proszę, obudź się, wyszeptała starsza z nich, a łzy zaczęły spływać po jej policzkach. Trzymała młodszą w ramionach, jakby mogła ogrzać ją samą nadzieją. To było jak uderzenie falą. Okrutna rzeczywistość świata, który z jednej strony tonął w luksusie, a z drugiej pozwalał dzieciom głodować na ulicy. Witold sięgnął po telefon, ręce mu drżały, wystukał sto dwanaście i ledwo zdołał wydusić słowa, przekazując dyspozytorowi, że dziecko może umierać z głodu i odwodnienia. Wiedział, że karetka będzie w drodze, ale czas ciągnął się jak wieczność. Patrzył na starszą dziewczynkę, miała może pięć, sześć lat. W jej oczach nie było już strachu. Było zmęczenie. Jakby świat już dawno odebrał jej nadzieję. Gdybym nie poszedł za nią, pomyślał Witold. Gdybym po prostu wrócił do stolika, zjadł deser i pojechał do domu. Ale nie wrócił i teraz nie było już odwrotu. Powietrze w alejce było chłodne, a ściany wysokich budynków tłumiły wszelkie dźwięki miasta. Witold zrobił kilka kroków do przodu. Znowu spojrzał na dziewczynkę. Klęczała nad siostrą i ściskała jej małą rączkę. Obok niej leżała plastikowa torba z homarem, wciąż nienaruszonym. Mija, odezwał się Witold, nie wiedział skąd zna jej imię, ale pasowało. Może usłyszał, jak młodsza dziewczynka coś szeptała. Mała uniosła głowę. Miała duże, brązowe oczy, w których nie było już dziecięcej naiwności. Tylko zmęczenie i rezygnacja. Co się z nią stało? Spytał, pochylając się i dotykając czoła młodszej. Było gorące jak ogień. Dziewczynka nie reagowała. Ona, ona nie chce się obudzić, szepnęła Mija. Myślę, że jest za słaba. Witold poczuł, jak krew odpływa mu z twarzy. Wszystko, co znał, co było dla niego ważne, straciło sens w tej jednej chwili. Jak to możliwe, że to się działo tuż obok jego świata? Proszę, Aniu, obudź się. Przyniosłam jedzenie, proszę. Mija wciąż próbowała ją obudzić, ale bez skutku. Witold ponownie sięgnął po telefon i znowu zadzwonił pod numer alarmowy, błagając o jak najszybszą pomoc. Kiedy odłożył telefon, zauważył, że Mija wyciągnęła z kieszeni coś, co trzymała jak skarb, mały medalion. Zawieszka była otwarta. W środku znajdowało się wyblakłe zdjęcie kobiety.
Kto to? Spytał Witold, choć odpowiedź już czuł w sercu. Babcia, powiedziała Mia cicho. Opowiadała nam bajki. Obiecała, że wszystko będzie dobrze. Witold zamarł. Patrzył na fotografię, a serce zaczęło mu bić szybciej, rozpoznał ją. To była pani Emilia. Kobieta, która kiedyś dała mu szansę, kiedy sam był dzieckiem na ulicy. Kobieta, która przygarnęła go do domu dziecka i nauczyła, że dobroć istnieje. Kobieta, którą przez lata ignorował, nie odpowiadał na listy, pochłonięty budową swojego imperium. A teraz jej wnuczki leżały przed nim. Głodne, samotne, zapomniane. Znałem ją, wyjąkał. Znałem waszą babcię. Mia spojrzała na niego zdumiona. Ty, ty ją znałeś? Witold pokiwał głową, głos miał załamany. Przepraszam, nie pomogłem jej wtedy. Ale teraz, teraz wam pomogę. Obiecuję. W oddali zawyły syreny karetki. Dla Witolda to był dźwięk nie tylko nadchodzącej pomocy. To był dźwięk przebudzenia. Już nie był tylko widzem tej tragedii. Stał się jej częścią i zamierzał to zmienić. Dni, które nastąpiły po tamtym wieczorze, były dla Witolda jedną wielką, rozmazaną sekwencją wizyt w szpitalu, rozmów z lekarzami i niekończących się telefonów. Nigdy nie przypuszczał, że znajdzie się w takiej sytuacji, a jednak był. Dziewczynki, Mia i Ania, przebywały teraz na oddziale pediatrycznym w szpitalu miejskim na Pradze. Były bezpieczne. Ale szkody były ogromne. Ania była skrajnie niedożywiona, organizm na granicy wytrzymałości. Mia, mimo swojej siły ducha i dziecięcego hartu, nosiła w sobie ślady zaniedbania, które nie znikały wraz z talerzem ciepłej zupy. Witold spędzał przy nich każdą możliwą chwilę. Siedział przy łóżku Ani, trzymając jej małą, osłabioną dłoń. Rozmawiał z lekarzami. Organizował pomoc. Robił wszystko, by naprawić to, czego świat przez lata nie dostrzegał. Było to przytłaczające, ale też uzdrawiające. Po raz pierwszy od wielu lat czuł, że robi coś naprawdę ważnego. Coś, co ma sens, większy niż kolejne zera na koncie, niż kolejne sukcesy jego firmy. Największą niespodzianką była jednak Mia.
Dziewczynka, która, mimo wszystkiego, co przeszła, nie była złamana. Nie była przestraszona ani nieufna. Miała w sobie siłę, której Witold nie potrafił zrozumieć. Tę samą siłę, którą kiedyś widział u pani Emilii. Nie szukała wybawcy, chciała tylko, by ktoś stanął obok niej. By wiedziała, że nie jest już sama. Babcia mówiła, że będzie dobrze, powiedziała pewnego wieczoru Mija, siedząc z Witoldem przy oknie sali szpitalnej. W dłoniach trzymała swój medalion. Obiecała, że kiedyś wszystko się ułoży. Mówiła, że ludzie czasem potrzebują tylko przypomnienia, że dobro istnieje. Słowa dziewczynki uderzyły w Witolda mocniej, niż się spodziewał. Bo to były dokładnie te same słowa, które on usłyszał kiedyś od Emilii, kobiety, która uratowała mu życie. Z dnia na dzień Witold coraz mniej interesował się sprawami swojej firmy. Wziął bezterminowy urlop z zarządu. Rzecz niewyobrażalna jeszcze kilka tygodni wcześniej. Ale teraz nic nie wydawało się ważniejsze niż te dwie dziewczynki. Zatrudnił zespół specjalistów, lekarzy, terapeutów, psychologa dziecięcego. Dziewczynki zaczęły się powoli leczyć. Ania była wciąż słaba, ale jej oczy z dnia na dzień błyszczały mocniej, śmiech powracał. Mija była jej opoką, mała matka w kruchym ciele. Ale nawet ona zaczęła w końcu oddychać lżej. Już nie czuła, że cały świat spoczywa na jej barkach. Pewnego wieczoru, w nowym domu Witolda, wielkiej, jasnej willi pod Warszawą, dziewczynki rysowały przy stole w salonie. Śmiały się. Bawiły. Ich śmiech wypełniał przestrzeń, która przez lata była pusta, zimna i cicha. Witold patrzył na nie. I czuł dumę. I ogromne poczucie winy. Te dwie dziewczynki w tak krótkim czasie stały się jego światem. Obietnica, którą złożył Emilii, nie była już tylko gestem. Stała się jego sensem życia. Wiesz, Mija, powiedział cicho, siadając obok nich. Myślę, że twoja babcia pokochałaby to miejsce. Dziewczynka podniosła głowę z nad rysunku. Myślisz? Wiem to, odpowiedział, z trudem opanowując emocje. I wiem też, że byłaby z ciebie dumna. Zamilkł na chwilę, wziął głęboki oddech. Obiecałem jej kiedyś, że odpłacę się za to, co dla mnie zrobiła. Myślę, myślę, że to moja szansa. Dni mijały, a wraz z nimi Witold coraz głębiej zanurzał się w życie Mii i Ani. Już nie był tylko ich tymczasowym opiekunem. Stał się rodziną. Więź, która zrodziła się w tych pierwszych, dramatycznych dniach, przerodziła się w coś prawdziwego, nierozerwalnego.
Ale największa próba miała dopiero nadejść. Ojciec dziewczynek, Antoni Kalinowski, wciąż walczył z własnymi demonami. Po przedawkowaniu został przewieziony do ośrodka leczenia uzależnień. Walczył tam z nałogiem, który latami niszczył jego życie. Droga do trzeźwości nie była łatwa. Ale z każdym tygodniem widać było, że coś się zmienia. Witold, choć obiecał dziewczynkom, że już nigdy nie zaznają cierpienia, nie mógł ignorować faktu, że Antoni wciąż był ich ojcem, a one, mimo wszystko, nadal go kochały. Pewnego poranka odebrał telefon z ośrodka. Terapeutka poinformowała go, że Antoni zrobił duże postępy i chciałby porozmawiać z córkami. Witold miał mieszane uczucia. Z jednej strony czuł się odpowiedzialny za ich bezpieczeństwo. Z drugiej, wiedział, że jeśli dziewczynki miały się uleczyć naprawdę, musiały stawić czoła także temu rozdziałowi swojej przeszłości. Usiadł z nią na kanapie. Twój tata chce się z wami zobaczyć, powiedział łagodnie. Robi postępy. Bardzo się stara. Ale to ty zdecydujesz, czy jesteś gotowa. Mija spuściła wzrok. W jej oczach mieszały się nadzieja, lęk i tęsknota. Myślisz, że się zmienił? Zapytała cicho. Witold delikatnie ujął jej dłoń. Wierzę, że próbuje. Ale to ty musisz czuć się bezpieczna. I tylko ty możesz dać mu kolejną szansę. Dzień spotkania nadszedł, Witold, Mija i Ania usiedli w pokoju odwiedzin w ośrodku. Gdy drzwi się otworzyły, wszedł Antoni Kalinowski. Był szczuplejszy, cichszy, a w jego oczach nie było już pustki. Było w nich coś nowego, pokora. To Ania pierwsza podbiegła do niego. Rzuciła się w ramiona ojca, ściskając go z całych sił. Antoni upadł na kolana, tuląc ją i szepcząc coś w jej włosy. Mija została na miejscu. Stała sztywno, obserwując tę scenę, jakby bała się uwierzyć. Po chwili, drżącą dłonią, sięgnęła po rękę Witolda. Wreszcie podeszła. Przepraszam, wyszeptał Antoni. Wiem, że was zawiodłem. Obie. Ale jestem tutaj. Próbuję. Chcę być tatą, na jakiego zasługujecie. Mija patrzyła mu prosto w oczy. Jej głos był cichy, ale pewny.
Chcemy zrozumieć, tato. Ale musisz nam obiecać, że już nie uciekniesz. Obiecuję, odpowiedział Antoni, a jego głos zadrżał. Już nie uciekam. Witold patrzył na nich z boku, a jego serce było ciężkie od emocji, których nie potrafił nazwać. To była długa, bolesna droga. Odbudowa zaufania, rozbitej rodziny, nadziei. Ale ten proces się zaczął. A to już znaczyło wszystko. Czy uważasz, że Witold postąpił właściwie, wchodząc w rolę ojca dla dziewczynek? Czy przekroczył granice, czy może naprawił to, co dawno temu zostało zapomniane? Ta historia jest lekcją o tym, jak ogromne znaczenie mają ludzkie decyzje, nawet te pozornie małe, i jak mogą zmienić nie tylko czyjeś życie, ale i własne serce. Witold Gajewski nie pomógł mi i Ani z poczucia winy. Nie zrobił tego z litości. Zrobił to, bo w ich oczach odnalazł to, co dawno w sobie zagubił, człowieczeństwo. Jego decyzja nie była tylko aktem dobroczynności. Była wewnętrznym przełomem. Zrozumiał, że prawdziwy sukces nie mierzy się pieniędzmi ani nagrodami. Sukces to możliwość dawania miłości, opieki i ciepła, tam gdzie najbardziej ich brakuje. A dziewczynki? Mija i Ania pokazały światu, jak silny może być duch dziecka. Choć los potraktował je okrutnie, nie zatraciły nadziei. Wciąż wierzyły, że świat może być dobry. Wierzyły w drugą szansę. W kolejnych tygodniach życie powoli wracało do normalności. Dziewczynki uczęszczały na zajęcia terapeutyczne, miały prywatnych nauczycieli, a także czas na zabawę, po raz pierwszy od dawna. Ich śmiech na dobre wypełnił dom Witolda. W sypialniach były teraz pluszaki, kredki i dziecięce rysunki. W kuchni pachniało naleśnikami, które Ania tak uwielbiała. A w ogrodzie rosły pierwsze kwiaty, które razem posadzili. Mija uczyła się zaufania. Powoli, ostrożnie, ale z coraz większą wiarą. Ania odzyskiwała siły i dziecięcą beztroskę. Ich więź z Witoldem stawała się coraz silniejsza. Już nie była oparta na obowiązku. Była oparta na miłości. Jednego wieczoru, gdy wszyscy troje siedzieli na tarasie, Mija spojrzała w niebo, potem na Witolda. Myślisz, że babcia nas widzi? Witold uśmiechnął się. Jestem tego pewien i wiem, że jest dumna z was i z nas wszystkich. Zamilkli na chwilę, wsłuchani w wieczorną ciszę i dźwięk świerszczy. W tym właśnie momencie Witold zrozumiał coś jeszcze.
Rodzina nie zawsze jest tą, w której się urodziłeś. Czasem to ci, którzy pojawili się w twoim życiu w najbardziej nieoczekiwanym momencie. Ci, którzy zostali, gdy inni odeszli. Ci, którzy nie muszą, ale chcą być obok. Jeśli spodobała ci się ta opowieść, zasubskrybuj nasz kanał, zostaw łapkę w górę i napisz w komentarzu, co o niej myślisz.